Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Grand Arena na moim kanale. Zaczynamy drugi tydzień 3v3. Naszym przeciwnikiem jest Okest, jak już widać po profilowym. Ma Jedi Mastera Kenobiego, ma też Lorda Vadera. Na ranku 7 na razie bez ulta, dopiero co go odblokował, bo widziałem, że jeszcze na poprzednich zapisach miał go na ligrze 12. 7 milionów Galactic Power. I nie będzie to łatwy mecz. Ale przeanalizowałem jego ruchy. I co tu się dzieje? Dobra, zobaczmy. Qui-Gon się obronił. Zawsze to bardzo wzrok cieszy. Na dole. Wszystko na raz. Niestety mój Selker nie zatrzymał jego Jedi Mastera Kenobiego. Bo z tego co widzę wziął Lorda Vadera w atak. Aha. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie go trzymać w defie jak dotychczas, czyli zmienił taktykę trochę. A teraz Malgus stoi tutaj. <laughs> Cudownie. Trzeba będzie cisnąć dół. Na dole zbił. Co? <laughs> Ten piękny Team Poggle Lead Jango Fett Wat Tambor się obronił. Nie wiem, co on robi. I bił fenki. Nie wiem, czy czeka na mój ruch, czy to już koniec, czy coś tu się jeszcze wydarzy. Flot nie dotknął. Chyba. No nie. Nie wiem, co on robi. W każdym razie będziemy próbować przebić się w takim razie dołem, bo górą i tak nie przejdę. Co mamy? Mamy Jedi Knight Luke'a, będę próbować Revanem, ale to jest jakieś samobójstwo. No, ale nie mam wyjścia za bardzo. Potem First Order, ale tym się będziemy martwić potem. To wygląda na samobójstwo. Ale nie mam trochę opcji za bardzo. To jest dla Padme. Nie. Ten jest dla Padme. Ten mogę wziąć. Fokus Yoda, a potem sobie będziemy Luka powoli zabijać. Chyba. Tak będzie najlepiej. Bo Yoda szybko zginie. Powinniśmy go byli szybko w miarę załatwić. Jak najwięcej tu, jak najwięcej tur. Spread love. O, już się ruszyli. Niedobrze. Cleanse, cleanse, Revan cleanse. A, już nie ma co cleanse. A już to vulnerable to się chętnie pozbędę. O, Yoda już się odpalił. Dlaczego mój Yoda tak nie robi? Okej. W takim razie idziemy na Luka.
Ta bitwa to będzie porażka. Mentalna przynajmniej. A czy faktycznie porażka, to się jeszcze okaże. A mogłem. Już za późno. Nie wiem, co się dzieje w tej bitwie w ogóle, ale spoko. Poszedł Savior. Zmieniam zdanie, idę w Luka. Się nie ruszam na tym głupim jodzie. Nie, zostawcie Jolie. No, za późno. No to już po bitwie. Z tego, co widzę. Nie wiem, nawet do tego głupiego Luka, kurna. Gdzie są moi Imperial Troopers? Na co jeszcze czekam? A, tak, kontruj se, kurna, Joda. Kontruję. Hermit. No, super koledzy. Żegnam. Nie wiem, Aiden. No to będzie jakaś tragedia, no dobra. O. O. O! To było dobre. Aiden, to było dobre. Już Aiden jest underrated. Dobra, get rid of this foresight. No to i tak nic nie daje na niego, kurna. Jego to już nie pokonam. No, kto wie. Jeszcze ożyje. Ciekawe rzeczy się tu dzieją.
Jesteś tam, to jest jakaś porażka, co tu się w ogóle dzieje? Zaczęło się fajnie. A teraz to już sobie tak nas takowo, że chłop. Mucha nie siada. A ta panna nie chce zginąć i skończyć memęki. O, już jest blisko. Dobra. Teraz to przynajmniej się da dobić. Chyba. Dosłownie wywalę sobie wszystkie dobre składy i czym zbije tyły. Masz lepszy pomysł? Nie masz lepszego pomysłu. <sighs> Jak to nie wyjdzie, to już jakaś porażka będzie kompletna. Dobra, wygląda dobrze na razie. Czemu to mu tak mało zabiera? Czemu ma tyle prota? Co jest? Dobra, teraz my będziemy... No, to sobie skontrujesz? Nie wiem co. No i się kurna znowu uleczył, bo ten głupi hermit Jota sobie siedzi i... Łapa. Bum. Pół prota tylko. No nie, no co to jest? Bum. 1/4 prota. Świetnie to wygląda, no. 16 kurek i gościu ma to gdzieś. Kompletnie. Się zaraz uleczy z powrotem do fulla. Foresight non stop. Co ja robię? Ja powinienem Hermita zabić. Bez tego kurna nie przejdziemy. Jazda. Już się schował. No, ja przynajmniej prota zbiłem. Okej, jest heal. No nic, no użyję tego tu. Dobra. Zginął. Został tylko Luke.
O! O, Hermit zginął i od razu lepiej. Pomijając fakt, że gość klepie jak powalony. Jest! O, co za chłop jesteś. Dobra. Tutaj. Speedy. 267. Nie wiem, próbować BH. Chyba nie mam się czego obawiać za bardzo. Co mnie tu może zabić? Ten głupi... Pewnie panda głupia, no ale... Przecież mam tyle mało teamów, jak z tyłu będą jakieś weryfikowane teamy, to co ja zrobię, no. Jeszcze Grand Areny. No świetnie, właśnie dlatego nie lubię nie zaczynać. Tak, dokładnie on mnie wymorduje. Przecież on może to zrobić. O, taunt. Świetnie. Stun, świetnie, nie ruszasz się. Stun. Nie, bo ten nas T-builda ma. Zabij go i powinniśmy przeżyć. Bo oni nic nie biją. Brzmi jak plan. Żadne debuffy go nie siądą, mam to nic. Ach, mnie ten król denerwuje, no. Co ty chcesz osiągnąć, Hax? Pomachasz sobie rączką, czy co? <laughs> Co to jest? Hax soluje Bounty Hunterów, patrzcie na to. On to zrobi. Patrzcie, patrzcie, macha ręką, macha ręką, on to zrobi. On wysoluje mi Bounty Hunterów. Jesteś świetny.
No błagam, zgiń, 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 zgiń. Jest, dobra. Zaraz zabieramy się jeszcze za tą Phasmę. Ciekawe, co na nią użyję. Dobra, Phasma, szrot. Czym pokonać szrot? Empire. Nie, ja się Empire wywalę. Ja wam mówię, że tak będzie. Speed. 167. To już mnie skłania do użycia Empire. Ten pan, 201. Okej. Jest jeszcze oficer, który pasnie turę. Pewnie, że mnie wkurwi. 227. Dobra, używam Empire. Świetnie, teraz jak mam pewność. Oczywiście zachowuję sobie Vadera na jakieś geo z tyłu. Dobra, muszę podnieść gear Tarkinowi. Dlaczego mam na 10 gearze? To jest w ogóle jakieś śmieszne. No okej. No, wygląda całkiem dobrze. Okej. On jest największym problemem, bo dostaje speed debuffów. Przydałoby się, żeby trzymać go na stunie. Stun się go nie trzyma. Niestety. Dobra. Mamy to. Świetnie. 55. Tył. Vader z tyłu stoi. Aha, więc taki był twój świetny plan, żeby mnie pogrążyć. Dobra, trzeba zbić całą resztę. Czemu on postawił Vadera z tyłu? Nie wiesz. Ewoki. Kylo Solo. BH. Jakiś First Order. Geo. Vader. Grievous. Wampa. Nut. Lepszy First Order. Chyba. Chyba to zadziała. Dobra, to zacznę od tego.
Co zaplanowałem, że będę zbijać tam na dole? Ten First Orderem BH. Wiecie co? Chyba bardziej komfortowo się czuję jednak Phasmą, bo będzie dużo ataków poza turą. A tam sobie król lepiej poradzi, zdecydowanie. Wezmę tutaj Phasmę z Sith Trooperem i z Fot Omikronem. Zdecydowanie muszę im dać dobry Deltacron. To jest jedyne, czego się obawiam, że nie może nie wyjść. Nie wiem, czy to jest do wygrania. Obawiam się, że nie za bardzo. Jakbym wiedział, że ten Lord Vader będzie z tyłu. Dobrze to wygląda. Okej. Pa. Okej, Jango. Widzę, że ten gościu nie chce zostać hitnięty. Okej, boom. Ciach. Świetnie. Mam ukradł banery, no. Pampa. Okej. To przynajmniej jest łatwe. Cudownie. Dobra. 59, świetnie.
Teraz tak, Geo. Speedy. 231. 205. 190, dobra, z Traunem powinno być łatwo. Świetnie. Łatwiutko. Teraz tutaj B. First Order. Jakiś mój ostatni datakron. M, bo ma ZN. Ciekawe. Mogę teraz użyć tego. Pyk. Gościa nie ma. Stun. Kocham ten team. Dobrze, szkoda, że w 5v5 nie mogę go używać. Cyk, cyk. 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 Mogłem tego użyć na Foxie w sumie. Żeby odzyskać trochę banerów. No myślę, że one się same odzyskają zaraz. Dobra. Tak, full recover. Okej, ciach. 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 No, twarda bania z niego, ale się przebijemy.
Pięknie. 57. No, zabraknie, zabraknie trochę, no. Kurczę, szkoda. Chillujcie, woki. Oho, ho, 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 ups. To był massive kill. A, szybkie 59. I końcowy wynik to 634 do 791. Jakby ten gość wiedział dokładnie, ile musi zbić, żeby ze mną wygrać. Bardzo, bardzo niemiło z jego strony, bardzo niemiło z jego strony. No cóż, w każdym razie niech się kolega cieszy z wygranej, pomimo iż jego zagrania były nie do przewidzenia, były tak bez sensu. Postawienie tego Lorda Vadera z tyłu nie miało żadnego sensu, oprócz tego, że w moich procesach myślowych się to nie zgodziło, a tak to bym wziął SLKR na atak, zbił Malgusa, zbił mu floty i byśmy to lepiej rozegrali, a tak to mój SLKR i tak spadł. Ale wiedziałem, że raz przegrał na jakiegoś SLKR-a swoim Kenobim, to w sumie też gratulacje dla niego. No cóż, dzięki wam za oglądanie. 3v3 zdecydowanie gorsze od 5v5. Jedyny tym, który w 3v3 lubię lepiej, to Bounty Hunters, no już First Order, którego mogę użyć. Pozostałe moje teamy, Revan, Padme działają tak z 3 razy gorzej niż zwykle, chociaż Padme akurat pokazała moc dzisiaj, tak? Pokazała moc, no. I Aiden jest, no po prostu jest jakaś inna, no. Żebym się po Aiden nie spodziewał, żeby tak szybko.
Czym ty jesteś tak zajęty, Marcin, że ty nie możesz kwiatka wyjąć?
Niczym już w sumie.
Co, no właśnie, to czemu nie wyjmujesz i nie idziesz się myć? Myślałem, że poglądamy to na dobre i na złe.
No to wyjmuj kwiatka i idę się myć.
No to podpinaj telefon w tym komputer tam do przodu przywieźć.
Dobrze. Dobrze. To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku.